Czekajcie Państwo, bo to się tu tak szybko coś tu kręci, ona tak pyk, pyk, pyk. Patrz, Olu, czy on tych naklejek nie przekleja tam czasem. Trochę mi mowę odebrało, bo nie wiem, co powiedzieć. Ktoś umie to robić? Nie zdążyliśmy włączyć nawet stopera z tego, proszę pani, tutaj, bo to tak szybko wszystko się zaczęło dziać, że... I mi się wydaje, że już ma wszystko, a nagle miesza, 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 znowu się coś miesza, a potem znowu się okazuje, że tu już jednak jest. I tu kurczę, już kolory widać. Rozumiem, że w wolnym czasie sobie tak Emilia tą kostką w domu macha.
Tak, żeby się zrelaksować, prawda?
Między matmą na pewno, a polskim.
O.
Tak myślę. Lilka, co ty na to? Umiesz tak?
Jakie skupienie.
Mhm.
Brawo! Pierwsza kostka ułożona.
Pokaż, pokaż, bo ja tutaj muszę to zobaczyć z bliska. Dziękuję bardzo. No super, super.
To jest Pyraminx, taka kostka mało znana, bo wszyscy pewnie znają tylko tą pierwszą kostkę.
Tak.
No a to jest taka kostka, co rusza czubkami, drugą warstwą i na samym spodzie.
I tutaj też chodzi o to, żeby ułożyć z jednego koloru, tak?
Tak, żeby była ściana jednego koloru.
Okej, dziękujemy Ci, Lilia, za to. To może co, liczymy jakoś wspólnie?
No tak.
Czas Ci będziemy. Uwaga, to 3, 4, 1, 2, 3.
Okej. 2, 3, 4, 5.
A, pani Ola włączyła stoper. Ola, jesteśmy zwolnione z liczenia, możemy pogadać.
Tak.
Widziałaś, co tu się dzieje?
To jest po prostu jakiś
O! 11 sekund, proszę Państwa, absolutny rekord świata, 11 sekund, Emilia Frydel!
11 sekund.